W tym filmie moim głównym zadaniem będzie zdobycie choć jednej anarchicznej części, a sposobami, jakich będę używał, jest trapowanie w Nemosie oraz tepanie do graczy z czatu. Czy mi się uda? Nie wiem, jednak wiem, że jak zostawicie łapkę w górę i podbijecie ten film, znajdziecie jutro sto złotych na ulicy, a tymczasem zapraszam was na anarchię. Widzowie, jest akcja, jest akcja, jest akcja, ja tam przed chwilą widziałem, że jakiś gość tam wybiegł, w ogóle to jest kolejny jakiś gościu. Czekajcie, za chwilę tam pobiegniemy, jeżeli ktoś na mnie nagle teraz wyskoczy, to się chyba popłaczę. Czekajcie, chodź, mały, padaj. Padaj, proszę, jeden leży, dobra. I tu jest właśnie ten kolejny. Jest, dobra, malutki. Czy ty padniesz? Padł, kole... Co jest? Ej, a w ogóle nie mam z... Nie, ten zlogał i nie mam z niego serca. Ja, P D. Czekajcie, lutuję itemy, tylko żeby tu nikt nie przyszedł w tym momencie. Proszę, no bo chyba się popłaczę po prostu. Jak ktoś tu w tym momencie przyjdzie, to chyba się popłaczę. Widzowie, nie wiem, tak sobie patrzę. <gasps> Oj, oj, piętnaście procent mieczyk, dobra, wracam szybko, tylko dziesięć sekund. O, mam serce jednak, co jest tutaj? W ogóle mi się chyba, nie wiem, albo mam jakiegoś downa, albo mi się załadowało dopiero po chwili. Dobra, mordeczki, także w tym filmie postanowiłem, że... O, patrzcie, w ogóle mam tu jeszcze itemki z ziomeczka, którego przed chwilą zabiłem, prawdopodobnie tego klipa zobaczyliście. E, no i co, chłopaki? Ogólnie sytuacja wygląda w ten sposób, że w tym filmie moim sposobem na zarobek będzie tepanie do siebie graczy. Znaczy pewnie jednym z kilku, bo pewnie tam mi się po, pozmieniają plany jeszcze dziesięć razy, ale chciałbym teraz potepać ziomeczków do e, Nemoska eleganckiego, tylko to trzeba delikatnie zainwestować. Dlaczego mnie nie tepa na R T P? Co się w ogóle dzieje? Ej, to jest gracz jakiś? Czy mam jakiś autyzm? Ej, nie, dobra, chyba nikogo nie ma, ja mam jakiś autyzm. Mordeczki, ogólnie w tym momencie zbuduję sobie jakiegoś takiego delikatnego Nemoska, tylko muszę troszeczkę obsydianu nakupić, znaczy w sumie nie będę kupować. Ale słuchajcie, ogólnie chłopaki, e, postanowiłem, że właśnie potrapujemy w tym Nemosku, e, więc no chyba zabieram się za szukanie jakiegoś obsydianu, właśnie takiego jak ten. Ojejku. <laughs> Takiego jak ten i chyba jeszcze selny tej tutaj itemki, które mam w ekwipunku, chociaż te trzy na raczej wywalę, no po co mi coś takiego. E, no, no i panowie co, kupię sobie jakieś kobebiki, coś tam pokupuję, jakieś itemki do klepy, no i pójdziemy trapować, mam nadzieję, że kogoś mi się uda dzisiaj zabić. No i moim celem na dzisiejszy odcinek, widzowie, będzie zabicie jakiejkolwiek anarchicznej części. Niech to będzie miecz, kilof, bania, serania, łuk, dobra, łuk nie, no łuku nie zaliczam. Ale jakiekolwiek takie itemki, jeżeli by się udało, byłoby naprawdę świetnie. No i może się dzisiaj do kogoś tepniemy, do jakiegoś Steve'ka, ale jeszcze, jeszcze tego nie obiecuję, nie? Dobra widzowie, także tak jak widzicie, udało mi się uzbierać aż stack obsydianu, który aktualnie na rynku kosztuje, no aż zobaczymy, no ale wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem drogi. I postanowiłem, że tak jak w poprzednim odcinku sprzedawałem obsydian, żeby zarobić na te serduszka, to w tym filmie Gdzieś szesnaście obsydianów mi się przyda na y, zbudowanie trapika, a resztę czterdzieści osiem sprzedam na rynku po delikatnie droższych y, cenach niż są aktualnie wystawione na rynku, ponieważ będę sprzedawał po szesnaście i w ten sposób się po prostu zarabia więcej, jeżeli ktoś by chciał także zarobić i zaczyna na, dopiero na anarchii. Także ja lecę zbudować jakiegoś prowizorycznego nemosika, o, tutaj mamy nawet dwa bloki postawione e, i resztę obsydianu wystawić na rynek. Udało mi się zbudować Nemoska, ale postanowiłem zrobić ucieczkę w razie jakby tepnął się jakiś totalny spoceniec, żebym nie zginął.
Mango, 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 mango.
Dobra widzowie, także co? Yy, Selnął mi się tutaj miecz, który wystawiłem na rynek. Yy, ja chyba zakupię w tym momencie kobebiki, żebym jakkolwiek tego Nemosa w ogóle mógł e, robić, także troszeczkę mój portfel zbiednieje. No ale dobra, czekajcie, kupię jeszcze... Dobra, osiem kobebów, no wyzerowałem się całkowicie, jak padnę, no praktycznie nie mam nic. Ale ja tymczasem, widzowie, lecę pisać na czacie i mam nadzieję, że ktoś się do mnie tepnie. No i kurczę, fajnie by było, żebym po prostu tą anarczęść jakąś zdobył teraz podczas tego trapowania, a nie będę musiał się tepać do graczy. No ale zobaczymy, no obstawiam, że jednak tepanie jest, no, nieuniknione. No ale dobra, lecimy pisać na czacie i zobaczymy, kto się przeteleportuje. Ej, tepa do mnie, czekajcie, statystyki, Hello Kitty X V. S- Steve, tepam. Tepnąłem, ej dobra, Mega Steve Pro, dobra, najwyżej będę siłkę pił, dobra, czekajcie. E, dźwignię sobie muszę postawić, ja mam dźwignię tu. Dobra, walimy go. Czekajcie, on, nie ten, mam, mam serce, mam! <gasps> Let's go! Huhuhu! Let's fucking go, widzę, mamy serduszko, pierwsze serce z typeczka. No, w ogóle myślałem, że tego serca raczej nie dostanę, miał jedenaście godzin. Ale się udało, dobra, piszę dalej, w ogóle miał jakiś efekt speeda czy coś, nie, taka, taki piorunek. No mi by się, widzę, speed przydał, no ale troszeczkę szkoda <laughs> mi po prostu pieniędzy na te losowania, bo no pewnie bym musiał wydać miliard, żeby to dropnąć, czekajcie. Statystyki, ty, to jakiś ziomek pewnie jego, nie? dwa zero jeden pięć P L. Zaraz sobie zobaczymy, kto to jest, ale coś mi się wydaje, że to nie zwiastuje dobrze. No tepnę, ale najwyżej będę, widzę, i uciekał. Dobra, no ja tutaj już przygotuję, żebym miał jak spierdzielać. Czy to jest Nede? Nede, oczywiście, że tak, dobra. Szybko, nara! Nara! Spawn. Idzie tu?
Ja pier... Ja! Jak się zesra... <laughs> Jak zapierdzielał! Nie! Kurde, widziałem, widziałem, żeby go nie typać, no i on tam będzie pewnie czekał całe swoje życie, żeby zabić diaksowego gracza. No niemożliwe to jest, niemożliwe i niesamowite. Ja pierdzielę, ale dobra, ucieczka oddała, widzę, już ja bym polizał, gdyby nie ta ucieczka. Szczerze, to na szczęście, ale się na szczęście udało, no i kurde, w ogóle nie wiedziałem, że tak się będą tepać szybko, nie wiem, już dwie osoby, chociaż ten Hello Kitty to był raczej multikonto po prostu, żeby się dotepać do jakiegoś free killa, żeby go zabić. No ale szczęście <laughs> po prostu udało się uciec. Na pewno musiał odkopać całą ucieczkę, będę musiał poczekać, teraz strata czasu, po co się typie tepałeś, po co ja cię akceptowałem, no.
Czemu akurat kurczaki? Ej, zaraz mi głowa od tych kurczaków.
Ej, typnąłem kogoś, nie, jeszcze na jakiś koniec tego w ogóle bloku, o szkur. Przyps, przyps, otepnął się. Nie, lognął, co on robi? O kurde. Ej, <laughs> dobra, teraz to ja w ogóle jestem w szoku, gościu się tepa i... Bananowy chleb, wiecie, że ja taki nick kiedyś miałem? Ej, dobra, w ogóle co się dzieje? <laughs> Bananowy chleb. What the fuck? Ej, dobra, bo gościu ma dużo killi. Kurczę, ej, dobra, może nie być dobrze. Kurde, on ma knoka. Oj, oj, oj. On ma knoka, widzowie, on ma knoka, to jest już, kurde, chyba G G delikatne. Oj, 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 leć, leć, malutki. Leć, leć, wleciał. Dobra, pijemy siłkę. Dobra, czekajcie, bo ja to muszę zablokować najpierw blokiem jakimś. Siłka, dobra. I bijemy. On też wypił siłkę. I dobra, jest źle, jest źle. Jest źle, trzeba zjeść, trzeba zjeść. Nie, bo to jest moja ucieczka w ogóle, nie! Typie, co ty robisz? Gdzie, gdzie on ora w ogóle? I co się dzieje? Ej, dobra, jak on ma trident, to chyba się popatrzę. Ej, dobra, nie, nie, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest w ogóle dobrze, wykorzystałem kobłęby. Na tego typa, jak go nie zabiję, to się popatrzę. Siłkę wy-, wypiłem na niego. Muszę go zabić, no muszę, muszę, dobra. Jaka w ogóle klepa, dobra, widać, że on w ogóle ogarnia. Ja pierdzielę, dobra, zestresowałem się delikatnie, myślałem, że jakiś Stevie. A gościu ma sześćset siedemset kili prawie, nie? No to nie może być Steve. Ej, dobra, nie umiem trafić, co ja robię w ogóle, co ja wyczyniam? Czekajcie, muszę się skupić, muszę się po prostu skupić, delikatnie mówiąc. Bijemy, bijemy, ja mam dobry miecz, ja mu na pewno dużo biję, no. Muszę mu dużo bić, no to jest niesamowite, jeżeli on ode mnie przeżyje jakimś cudem, nie? Kurde, no on ogarnia, on ogarnia, on ogarnia i to widać bardzo dobrze. Ten typ ogarnia i gdzieś, nie wiem, depów na butach, zapierdzielam. Kurde, jakiś kaleka życiowy, totalny najgorszy. Jest, no gościu mi zora na sto procent. Mam łódkę? Mam. Mam łódkę. No nie, buguje się łódka, co, co jest z tą anarchią? Ej, dobra, super. Ale się bawię dobrze, ale się bawię dobrze, nie? Ale się bawię dobrze, no i mi zorał, bo łódka się psuje na tym serwerze, ja pierdzielę, no nie mogę, no.
Ja! No i zorał, no i zorał jak coś, no i zorał. No i super. Nie no, zajebiście. No nie, chce mi się, Boże. Oj, oj, idę spawna. Dobra, nie no, homa pójdę. O nie, on tu gdzieś już idzie, wychodzi do mnie. Kogo on tepnął? Logam. W tym momencie stała się mega dziwna rzecz, jednak oglądajcie sami, bo jest naprawdę mocno. Dobra, wbijam na serwer, uwaga. Czy ktoś na mnie czeka? Jak czeka, to się chyba popłacę. Ale chyba, chyba jest luz, nie? Dobra, idę homa. Jest chyba luzik, dobra, nie czeka na mnie, elegancko. W ogóle, mordeczki, muszę delikatnie... <gasps> Kogo mam? Mam, dobra, już myślałem, że zgubiłem ko- Ej, dobra, dalej sobie ustawiłem homa na moim Nemosie, jestem jakiś w ogóle upośledzony i do mnie tepa jakiś sniper event, kto to jest? Staty, czemu się do mnie tepa? On jest jakiś chory? Sniperek, podłoga, event. Oj, event. Dobra, ej, dobra, tepam go. W ogóle nie wiem, co się wydarzyło, przecież ja dopiero byłem na serwer. Ej, dobra, chora sytuacja. Ale tepnę go. Zobaczymy. Diaks, dobra. I Diaks, który mnie prawdopodobnie zabije. No nie. O, dobra, no chyba was popierdoliło. No w ogóle chyba to jest jakiś żart jeden wielki. No chyba to jest jakiś żart w ogóle, ty. No chyba jest jakaś w ogóle beka na serwerze, nie? Ej, dobra, jest beka jak coś. Co tu się w ogóle... I dobra, to, to jest chyba jakaś w ogóle beka, nie? Ej, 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 dobra, co? Co? <laughs> Niesamowite, niesamowite. Co tu się odpierdoliło? Po dedzie dobrałem się w itemy, jakie jeszcze w ogóle posiadałem i poszedłem się tepnąć. Dobra widzowie, także co? Ja już mam eku przygotowany do tepanka. No wygląda to mniej więcej w ten sposób, także nie jest jakoś za dobrze, tylko jeden kobłębik, no ale liczmy po prostu, że to nie będzie jakiś poduszek. Też specjalnie na czacie będę patrzył, e, czy nie ma może jakiegoś takiego większego Steve'ka. Dexsi, no Dexsi, kurde, ma dobre statystyki, ma więcej killi od deadów i to... <laughs> Dobra, no to jest na sto procent jakiś bejcik, no jestem pewien. No dobra, czekajcie, piję siłkę. No proszę mnie tepnął, no to jest na sto procent jakiś bejcik, no gościu ma czterysta deadów chyba, albo sześćset, nie wiem, nie dopatrzyłem. No ale dobra, no zobaczymy, zobaczymy, tepa mnie czy nie, nie tepa, kurde. Dobra, tepnął, ej dobra, czekajcie, kurde. Denerwuję się strasznie, dobra, czekajcie, elegancko. Tarcza. Ej, dobra, co jest? Nemos. Kobłębę ustawiamy, dobra. To był chyba zły kobłęb, to był chyba zły kobłęb, czekajcie, muszę się to... Perły cyknął, jakiś N P C, dobra, czekajcie. Tu się rozkopiemy, Nemosa mu skręcę, rzecz taki kurde słaby ten Nemos. Nie, mordo, wracaj, to wracaj! Debilu. O nie, bo ja nie mam kobłębów, dobra, walimy go, walimy go. To jest jakiś N P C. Nie, nie cykaj, nie on cyka, nie, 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 wracaj, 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 debilu. Wracaj, co on robi? <laughs> Ej, dobra, to jest N P C jakiś. Ile on ma w ogóle pereł? Zostaw, zostaw. Nie wiem, on na pewno mało bije, no ale dobra, czekajcie, spróbujemy, no, dźwignię stawia. Ja nie mam dźwigni, o szkur. O szkur. Czekajcie, guziki robimy, dobra. Jest git? Nie, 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 wracaj, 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 debilu. Dobra, czekajcie. On wcyka się. Dobra, nie, niech się w sumie wcyka, no chociaż, kurde, nie wiem, bo Anatulys, no, kurde, może mi strasznie dużo bić, no. Cześć, zobaczymy, on mi coś w ogóle bije? Nie, wycyka się, totem. Nie, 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 wracaj, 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 mały, proszę.
Dobra, czekajcie, nawet nie muszę tarczy trzymać, przecież to jest e, totalny freak. Szybko. O, ma kilof! Czekajcie, dobra, proszę. Nie, co ja robię? Nie, nie mam kobłębów. Zapomniałem, no. Dobra, trzymam go. Mało mi piją, ma siłkę wypitą, czy ma jakiś miecz zero procent, ty? Nie, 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 dobra, zamurowane. Jest git. Bloki dobieramy. Ej, czekajcie, jakbym go tak na, na smycz złapał? Ej, co ja robię? Jakbym go tak złapał na smycz? Czekajcie, przyszę, może to udać. Nie! Co ja robię? Wracaj, mały. Dobra, jest git. Łapię go na smycz. Czekajcie, dobra, co on robi? Na smycz go złapałem, dobra, jest git. Nie, dobra, ej, jest lipa. Mam osiem serc. Kurde, czekajcie, proszę, szybciej, padnij, padnij, padnij! Nie wyrobi. Zabiłem! Miecz kilof, o, ale jackpot, ale jackpot, ale... Ja, big win, osiem cobwebów. Czekajcie, o, ile obsydianu, ej, zrobiłem. Nie, Elka? Ej. Nie. Nie ma Elki. Nie ma Elki, jeszcze w ogóle klucze. Nie ma Elki, ja- ile gapów. Ej, dobra, jaki w ogóle fryki, ile koksy jeszcze ma? Myślałem, że do gapy w ogóle są. Ej, dobra, jaki w ogóle zarobas, co, co miał w ogóle w ekwipunku, to jest jakiś N P C, ty. Ej, dobra, jak mam takie szczęście, że jak się w ogóle tepnąłem do jakiegoś totalnego fryka. Słuchajcie, w ogóle stąd chyba spadam, przecież za chwilę się tam mi wkopie jakiś chory typ. Jeszcze za chwilę to wywalę. Dobra, nie, czekajcie, to przelutuję, przecież to mogą być fajne i nie tepaj mnie na sp- Ech, no niesamowite. Dobra, mordeczki, no udało się dropować. Jakiegoś typa w ogóle, nie wiem, to był totalny fart, jakiś gościu totalny nieogar. No ale... No kurde, dużo pereł wycykał, no ale itemki fajne są. Ja to albo sprzedam, albo będę używał, zastanowię się. Yy, no i co, no jeszcze sobie troszeczkę podrapujemy, mam nadzieję, że się uda tak do trzydziestu serduszek uzbierać, a jak się nie uda, to trudno, lecimy drapować dalej. Kurwa widzowie, dobra, tepa do mnie jakiś typ. I w tym momencie ja poszedłem sobie na R T P i chciałem zbudować trapa. I jeżeli to będzie jakiś spoceniec, to się chyba... Dobra, Steve. Chodź. Mały. Nie, nie, kogoś do T P chyba popatrzę. No dobra, niesamowite to jest, kurwa! Nie, nie wierzę w to. No to nie, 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 to się nie stało. To się nie stało jak coś. To się, to się nie stało jak coś. Nie, nie, nie. Elytra. No tak. Zajebiście, tak. Tak. Bo to zawsze, zawsze tak się dzieje, zawsze. Bo wchodzę na anarchię i zawsze do mnie tepa elytra i pięć tysięcy osób, tak? No lognę, lognę, proszę. Lognąłem, nie wiem, czy lognąłem z antylogiem, czy bez, ale nie wiem, co się stało, nie wiem, co tu się dzieje na tym serwerze. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co...